A gdzie pan tutaj ma najbliżej lekarza, do weterynarza?
Nie wiem.
Nie wie pan?
Się tym nie interesuję. No ja się wykończę ze sąsiadami. Co im kurwa zrobiłem? Do chuja pana! Co im kurwa zrobiłem?
Czasami zastanawiam się, y, gdzie leży granica zaniedbania zwierząt. Bo to, że się nieobecnie na czas pazurków y, u psa, to jest jedno, ale żeby nie widzieć, że się wyhodowało u psa tak ogromnego guza, z którego leci krew i ropa, to jest dla mnie coś w ogóle niewyobrażalnego. Maluteńka suczka, odebrana od pana, który nie wiedział, że ze zwierzętami się chodzi do lekarza weterynarii, że trzeba o nie dbać, że trzeba e, je leczyć. Zżerają ją pchły. Biega po jej tak jest cała pcheł, że aż cała skóra e, jej chodzi. Ma ogromnego guza, ma przepukliny, wszystko ją boli, bo aż z tego bólu, z tej frustracji, e, aż wygryza sobie to wszystko do krwi. Jest już u nas, na szczęście, jest bezpieczna, zrobią wszystkie badania i operacja. Wszystko po to, żeby przywrócić jej godne życie.
Tam były lasy, wiem, gdzie są takie po, po, pociski moździerzowe. To by to kurwa wszystkich wysadził w powietrze.